Olki wyłazić. Cały staw.
Co?
Aleksandry wyłazić. Witamy, witamy.
Cisza tam. Hej.
Hej. Dzisiaj łączka dla odmiany.
Ja założę słuchawki, nie będę słyszeć. Nie słychać, przykro mi.
No. Dla odmiany, świeżo skoszona widzę. Baloty zrobione, coś ci wypadło. Szczoteczka do zębów tam jest. Chciałabyś, żebym ci podniósł? Nie dzisiaj. O. Także lecimy do pierwszego fajnego. Wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Nie wiem. Ładnie siedzi w grudce. I powiem ci, że wygląda zacnie. Jakieś takie cienkie. Kurczę, srebro będzie fajne. O, w mordachę. Dajcie chwileczkę. Zdejmę rękawice i to już czyszczę. Nie umiem go teraz bardziej wyczyścić. Nie wiem. Na pewno sreberko. Na pewno zacne. Pierwsza myśl półtorak. Ale to będzie coś chyba nie polskiego.
Bo tylko 9 widzę.
Nie będziemy pozdrawiać?
Nie będziemy, bo już tak data z tego wada, że nie widać.
49.
Mówię, że tylko dziewiątkę tam widać.
Na bank 49. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, 49. A gdzie?
Proszę bardzo. Co?
Nie mam mojej...
Nie masz pudełka?
Nie mam pudełka. Jak ty mnie pakowałeś te wykopki?
I co teraz?
No trudno, będę wrzucać luzem.
Przykrość.
Idę, idę. To. No. Zbita spłonka tutaj.
Ty będziesz musiał szybciej ten daj. Będziesz musiał szybciej wymienić.
O, teraz wyostrzył. 11 rok pierwszowojenny był mozerek. Ola mówi cały nabój, ale spłonka zbita. W środku nic nie ma, bo już spękane, skorodowane. Jakiś tam czubek. Nie ma obaw. Co mówisz?
Mówię, że będziesz musiał telefon zmienić.
Tak. Mhm. Może kiedyś.
Ale komarów tu jest.
Komarów jest w cholerę, bo jest wilgotno. Tutaj pole kukurydzy ogromniaste. Za tym polem jest następne pole i jeszcze następne. Będzie co chodzić. Tam jest jeszcze łączka. Tam jest ten lasek, co byłem. I tutaj jest całe pole zboża
A tam to jest łączka jeszcze w lesie, nie?
po żniwach. No. Wyrąbałem taką dziurę, pół metra i później wam pokażę na podsumowaniu. Albo teraz. Proszę bardzo. Puszka po śledziach. Samo wieczko. A ręce bolą. Pozdro Harnaś. Mało tutaj fantów. Naprawdę jest czysto. Śmieć wychodzi. O, proszę bardzo. Graj dalej. Śmieć wychodzi od święta. A chyba powoli będziemy kończyć. Już zawracamy w drugą stronę. O, Ola jak zwykle od dupy strony. A. Od święta, ale jest. <laughs> Jest druga.
No. Że mnie już tak komary pogryzły.
Nie zasłaniaj!
Co to jest?
Proszę, to dla ciebie. Nie kręcić pod słońce. No masz.
<laughs> Ale ja w kulki zrobiłem.
Aha.
<laughs>
Fajna, co?
Mhm. Dziesiąteczka. Tararara.
Ale cię komar gryzie w łeb. Ale tam nie ma nagrywać.
To walnij mnie.
Nie ma co gryźć, to nic dziwnego.
20.
Kurczę.
O, kara musi być.
Ja nie wiem, w słońcu stoję i dalej.
W słońcu gryzą.
Idę do domu.
1925 Mennica A. Całkiem, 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 całkiem ładnym stanie. Reichspfennig. Ale zdojony jestem. Nie? Zdojony jestem. To ten... Nic, idź do domu. To temperatura, komary i w ogóle tragedia. Tylko one są nas w stanie uratować. Przed robactwem i komarami. Dobra, teraz cisza, bo będę podsumowanie robił.
Tak, już się posłuchają. Nie wiem, coś jest.
To dzisiaj pokażemy tylko śmieci. Jakaś szczepionka.
Tyle nakopiliśmy.
Tyle nakopaliśmy. Gruba miedziucha wpadła. Taka fajna fibula. Puszeczki. Szczepionka na lisy. Miedziucha. Dwa ogniwa łańcucha.
Ej, kurna, coś mnie tu gryzie.
No i te lepsze. Te lepsze tylko trzy.
Sreberko, tylko nie wiadomo co.
Coż tu widać?
Jest tam coś, ale...
Reich coś tam.
No, ale co to jest?
Talar. Nie wiem, czy to nie będzie już 12. część talara.
Nie, ja ostatnio wykopałam. Nie, to starsze.
Ale to inna, to starsza jest, to może być.
To jest bardzo cieniutkie.
No, kurde.
Gryzą, gryzą komary.
Gryzą, gryzą muchy, komary.
Już tak pogryzły, że mam dość.
O, jeszcze wypadła. Także poszukam w domu. Coś tam spróbuję to umyć troszeczkę, żeby po prostu odczytać. Oj. No i tyle, taki dzisiaj wypad.
Także klapen dupen na ławeczkę.
Nie, nie już nie klapen dupen, bo cię pozeżrą tutaj żywcem.
Niestety.
<laughs>
Niestety pola, tak jak widzicie, zboże rośnie, kukurydza rośnie, rzepak rośnie. Trzeba czekać. Lasy, takie prywatne laski, to praktycznie już nam się kończą, a te dalsze po prostu nie opłaca się jechać 30-40 km w jedną stronę, żeby 2 godziny pochodzić. Także zostaje tylko weekend.
A i tak nie mamy pewności, że już coś tam nie chodził po nich, nie?
Dokładnie.
Także wiesz.
Także trzeba czekać na lepsze czasy, na żniwa i po prostu no będzie lepiej. Musimy to i my, i wy musimy to przeżyć, wiadomo. No zostaje jeszcze woda. Zostają wypady do wody. Ostatnio jakoś zaniedbane przeze mnie. Będzie trzeba ruszyć dupsko i wskoczyć w piankę i się pomoczyć troszeczkę. No nic. Trzymajcie się.
No.
Pozdrawiamy. Do następnego. Hej.